Dzień dobry. Tak jak obiecałem niedawno, na tym kanale na dobicie 5 subskrypcji pojawi się mój film. Mój film się pojawi, znaczy dokładnie film ma się pojawić co czwartki, czyli co tydzień, więc się pojawił, ale miał się pojawić mój utwór. Tam podałem wcześniej motyw nawet. No, więc to jest powiedzmy ten motyw. I się dziś pojawi, bo jest 5 subskrypcji, udało wam się dobić 5 subskrypcji, więc fajnie. I co mogę powiedzieć? Oprócz tego pojawi się jeszcze jedna strona walca a-moll. I to chyba tyle. A i rozwiążę zagadkę, którą napisałem ostatnio w komentarzach, czyli jeszcze raz może zagram. Co to za utwór, jakiego to kompozytora? No i tak dalej. Ale pewno nie wiecie, jakiego to kompozytora, więc ja to dziś na koniec odcinka wyjaśnię. A teraz już zapraszam do oglądania. A więc zaczynajmy od mojego utworu, którym jest Intermezzo. Nie ma jeszcze tonacji, bo jeszcze jej nie zgłębiłem, bo ma wiele tonacji. Więc jest to po prostu intermezzo czteroczęściowe. Zapraszam.
To by było na tyle. Napiszcie, co sądzicie o mojej kompozycji. Jest to moje intermezzo, które skomponowałem średnio 3 tygodnie temu. Tak, coś około 3 tygodni temu. Skończyłem je komponować, można tak powiedzieć. 3, 4. No, miesiąc. O, miesiąc temu je skończyłem, trochę dopracowałem. Porobiłem różne tam ozdobniczki i tak dalej. Więc napiszcie w komentarzu, co sądzicie. Jeżeli wam się podobało, to szybko postawcie na dole subskrypcję oraz łapkę w górę. Ha. No dobrze, ale jeszcze tak jak obiecałem, pierwsza strona nut, pierwsza część walca a-moll Fryderyka Chopina.
To była pierwsza strona, taka można powiedzieć nowa walca i kompozycja, więc napiszcie, co sądzicie o tych obu utworach. A ja na koniec ujawnię zagadkę. Tu, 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 tu. Otóż utworem, który grałem na odcinek temu, to była sonatinka. Sonatinka G-dur. Sonatinka G-dur Johanna Ladislausa Duska. O, proszę. Jest napis? O, powiedzmy, że to widać. I teraz zagram całą pierwszą stronę tej oto sonatiny.
Mamy już kawałek nawet drugi. To by była pierwsza strona. I jeżeli ktoś Was chociaż zgadł w myśli, to niech postawi teraz łapeczkę w górę i subskrypcję. Będzie fajnie. Ja zapraszam Was na mój drugi kanał, czyli ENF. I tam właśnie dziś pojawi się film, na którym, a zresztą sami zobaczycie, ten film pojawi się około 17:30. I cóż, zapraszam do subskrybowania również drugiego kanału mojego. Ale zapraszam również do subskrybowania pierwszego kanału. Łapeczkę w górę warto postawić. Ale ja może nawet pokażę dokładniej, o który kanał mi chodzi, gdyby ktoś nie wiedział. To ten kanał. MuzykFun, jak widzicie, dobiliśmy 5 subskrypcji. Z tego powodu się bardzo cieszę. I mam nadzieję, że Wy też się cieszycie. Zapraszam do subskrybowania i do za tydzień, bo za tydzień w czwartek pojawi się kolejny film na tym kanale. No. Siemka!